Jaki Bóg miał zamysł, gdy stwarzał człowieka? Czy życzył mu dobrze, czy życzył mu źle? Nazywam się Magda Grabowska i zapraszam Was na pierwsze spotkanie całego cyklu spotkań poświęconych biblijnym bohaterkom. Jako pierwszą w tej naszej podróży przez Biblię spotkamy kobietę, od której bierze początek nie tylko cała ludzkość, ale też wszystkie problemy ludzkości. Los ludzkości został ukształtowany przez wpływ tej kobiety. I zauważcie, że nie powiedziałam, że los tej, że to stało się przez nią, ale przez jej wpływ, bo miała rzeczywiście ogromny wpływ na to, co się stało tam wtedy i co w konsekwencji jest też naszym udziałem tu, teraz, dzisiaj. Znamy ją pod imieniem Ewa, ale tak naprawdę to imię ona otrzyma dopiero pod koniec historii, o której będziemy mówiły, a będziemy o niej mówiły w kilkunastu odcinkach, także przygotujcie się na prawdziwą przygodę, na długą wędrówkę. No ale poznawanie różnych osób zajmuje troszkę czasu. I tak jak powiedziałam, mówiłam w odcinku wstępnym, będziemy poznawać nasze biblijne bohaterki w kontekście ich życia, będziemy poznawać też ich mężów. Dlatego też nie uciekniemy przed tym tematem, kiedy mówimy o Ewie. I tutaj musimy wrócić do początków, ponieważ była pierwszą kobietą. Musimy wrócić do początków stworzenia, tak jak to opisuje Pismo Święte. I być może niektóre z Was powiedzą, ojej, znów mam wracać do tej historii, to jest historia stara, ja znam tę historię, wielokrotnie ją czytałam, wielokrotnie czytałam ją też swoim dzieciom przed snem. To taka bajka. Ale w tej historii jest coś znacznie więcej niż tylko bajkowa opowieść. A w ogóle nie chciałabym używać takiego stwierdzenia, bo to nie jest bajka. To jest wielkie, niesamowite, bardzo ważne przesłanie Boga dla nas. I kiedy popatrzymy na to, co wydarzyło się tam na początku, będziemy mogły pojąć i zrozumieć mnóstwo prawdopodobnie prawd i rzeczywistości, które dotyczą nas w naszym sposobie życia, funkcjonowania, które dotyczą też odpowiedzi na to pytanie, kim my jesteśmy. I tutaj przyglądając się tej pierwszej kobiecie, będziemy mogły też popatrzeć na jej męża, popatrzeć na ich małżeństwo, chociaż to słowo nie pada na początku Pisma Świętego, to jednak zobaczymy, jak wiele jest tutaj o małżeństwie. I myślę, że te pierwsze rozdziały Pisma Świętego przekazują nam na temat małżeństwa niezwykle dużo informacji i pomagają zrozumieć, czym ono jest, ale pomagają też nam zrozumieć to, kim my jesteśmy w tym Bożym zamyśle. Więc może w tej historii odkryjemy prawdy, które umykały naszej uwadze i może zachwycimy się nią od nowa, od początku. A więc posłuchajmy, przypomnijmy sobie te stare, znane teksty. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość, i stała się światłość. A wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad ptactwem powietrznym, nad rybami morskimi i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. A więc na samym początku historii biblijnej, w Księdze Rodzaju, w tym pierwszym rozdziale, dowiadujemy się, że i w pierwszym wersecie, że Bóg stworzył niebo i ziemię. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, jednak z jakiegoś powodu, w który teraz nie będziemy wnikać, ziemia była bezładem i chaosem. Bóg więc zainterweniował. Chaosem, niektórzy tłumacze używają tego słowa chaos. Tutaj w naszym tłumaczeniu czytałyśmy, że ziemia była bezładem i pustkowiem. W każdym razie był tam bałagan, panował bałagan. I Bóg wkroczył w ten bałagan, wprowadzając ład i porządek. Wzbudził na niej rośliny, wzbudził na niej zwierzęta i wreszcie na koniec, wieńcząc to swoje niesłychane dzieło, najpierw postanowił, a potem zrealizował plan powołania do istnienia człowieka. I to słowo, które który my używamy, którego będziemy używać, człowiek, to jest w języku hebrajskim Adam. Człowiek Adam w zamyśle Bożym miał być stworzony na obraz Boga. I ten obraz obejmuje szereg aspektów. Jednym z nich, trudnym dla nas do pojęcia, jest to, że Bóg obdarzył człowieka swoją chwałą i uwieńczył czcią. To jest niesamowite, ale o tym będzie pisał dopiero psalmista w psalmie 8. Jak niesamowity, jak wspaniały musiał być ten człowiek na początku, obdarzony chwałą i czcią. Ale to nie jest jedyny aspekt tego, że człowiek był stworzony na obraz Boga. Jednym z tych aspektów jest też to, że Bóg w swojej naturze nie jest pojedynczy. Zauważmy, że Pismo Święte będzie nam pokazywało, objawiało Boga, który w swojej boskiej naturze istnieje w trzech osobach. Mamy Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego. Są to trzy osoby mające różne kompetencje, sprawujące różne role, różne funkcje, mające różne zadania, a jednak egzystujące w tej jedności natury, w niesamowitej harmonii, w niesamowitej jedności woli, celów i w ogromnej wzajemnej miłości. Człowiek stworzony na obraz Boży też nie miał być pojedynczy. To jest jeden właśnie z tych aspektów odzwierciedlania Bożego obrazu. Dlatego Bóg stworzył go w tej nowej naturze, w naturze człowieka, też w pewnej mnogości, jako mężczyznę i kobietę. W oryginale, znaczy w tym takim dokładnym tłumaczeniu powinno to brzmieć mężczyzną i kobietą stworzył ich. Stworzył człowieka mężczyzną i kobietą. W tłumaczeniu, którym się posługujemy, w Biblii Tysiąclecia używane jest słowo niewiasta, ale powiem wam, że ja będę uciekała od tego słowa. Jakoś tak nie mam do tego słowa serca. Może dlatego, że gdzieś kiedyś ktoś powiedział, że kobiety dzielą się na niewiasty, czyli te, co nic nie wiedzą, i wiedźmy, czyli te, co wiedzą za dużo. Gdzieś to zapadło w moje serce i nie mam przekonania do tego słowa, dlatego będę używała po prostu słowa kobieta. To jest, słuchajcie, niesamowite, dlatego że słowo, które określa mężczyznę w tekście hebrajskim, brzmi zakar, a kobietę nekeba. Oba te słowa mają niezwykle ciekawą, mocną i znaczącą etymologię. Ja tutaj sobie pozwolę zacytować słowa księdza wybitnego, tak, księdza profesora Waldemara Chrostowskiego z jego konferencji pod tytułem Wcielenia Księga Rodzaju, wygłoszonej 17 listopada 2014 roku w Warszawie.
On bardzo pięknie tłumaczy te słowa, jest wybitnym znawcą języka hebrajskiego, jak wiecie, więc posłuchajcie. Zakar to jest po polsku mocny, sztywny. I w Piśmie Świętym, w Biblii, w języku hebrajskim oznacza to, co męskie. W odniesieniu do zwierząt, na przykład przy składaniu ofiar, oznacza samca. Natomiast zauważmy, że dosadność jest dość mocna. Ale w nekeba też dosadność jest mocna. Dlatego, że nekeba jest urobione od czasownika nakab, co oznacza po polsku dziurawić. Wobec tego nekeba w języku hebrajskim oznacza to, co żeńskie, to, co kobiece. Gdy odniesione jest do zwierząt, tłumaczone jest jako samica. Tłumacze mają naprawdę trudny orzech do zgryzienia i jakimi słowami się tutaj posłużyć, więc wybrali te słowa mężczyzna i niewiasta, nie, mężczyzna i kobieta. Ale to, co jest szczególnie istotne w tym tekście, to to, że tu jest zwrócona uwaga przede wszystkim na ten fizyczny, fizjologiczny czy biologiczny aspekt naszego człowieczeństwa. Człowiek został stworzony i niesie w sobie właśnie ten aspekt, biologiczny aspekt płci. Jest mężczyzną, kobietą. Przepraszam, jest tak jak tak, samiec i samica. Okropnie to może brzmi, ale to jest ten aspekt. Język angielski użyłby tutaj słowa seks. Te słowa odnoszą się właśnie do tego aspektu. Tutaj możemy sobie też zadać pytanie, dlaczego tak? Dlaczego ten rodzaj męski, rodzaj żeński, dlaczego mężczyzna, dlaczego kobieta? W jaki sposób to odnosi się do obrazu Bożego w nas? No, możemy mieć różne pomysły na ten temat. Ja kiedyś jeszcze nawiążemy do tego, bo człowiek stworzony na obraz Boży, czy nie wydaje wam się, że taką szczególną relacją w naturze boskiej jest ta relacja między ojcem i synem, więc dlaczego stwarzając człowieka na swój obraz, Bóg stwarza go nie jako ojca i syna, tylko jako mężczyznę i kobietę, jako rodzaj męski, rodzaj żeński, a jeszcze potem dodamy do tego coś, do tego aspektu biologicznego, ale mamy kobietę i mężczyznę. Dlaczego tak? Kiedyś spróbujemy sobie odpowiedzieć na to pytanie. Na razie myślcie, zmagajcie się z tym. Biblia jest niesamowitą księgą. To, co bardzo, bardzo ważne, tym dwojgu Bóg błogosławił. Błogosławił, to znaczy dobrze życzył. Błogosławić to dobrze mówić komuś, dobrze mówić o kimś, dobrze życzyć. I to jest ten pierwszy zamysł Boga wobec człowieka. Dobre życzenie dla niego.
Życzenie, powiedzielibyśmy, wszystkiego najlepszego. W tej atmosferze błogosławienia i błogosławieństwa, tych dobrych życzeń, Bóg daje tym dwojgu też zadanie do wykonania i mówi, by te osoby tożsame w ludzkiej naturze, różne w swojej płci, wspólnie, w harmonii, w jedności i miłości, bo taki był ten zamiar, bo taki jest w swojej naturze trójosobowy Bóg, a na jego obraz te istoty zostały stworzone, żeby teraz te istoty zaludniały ziemię i czyniły ją sobie poddaną, żeby panowały nad tą ziemią i ubogacały ją. I jednocześnie tutaj mają to robić razem. Zaludniać ziemię, czynić ją sobie poddaną, razem, ręka w rękę, ramię w ramię, serce przy sercu, ale jednocześnie instynktownie czujemy, że jedno z nich będzie troszkę bardziej zaangażowane w to zaludnianie, drugie troszkę bardziej będzie zaangażowane w czynienie sobie ziemi poddanej. Ale zobaczcie, mają to robić razem. A więc dobre życzenie, dobre zamiary Boga wobec człowieka. Bóg stworzył człowieka mężczyzną i kobietą, żeby razem w atmosferze Jego błogosławieństwa zaludnili ziemię i czynili ją sobie poddaną. I zachęcam Was do przemyślenia też odpowiedzi na kilka pytań. Po pierwsze, jak myślisz, dlaczego Bóg stworzył człowieka mężczyzną i kobietą? Jaki w tym miał zamysł? Jakie myśli odnośnie tego pierwotnego Bożego planu czy zamysłu dla człowieka nasuwają Ci się na podstawie tych naszych rozważań? Jakie masz uczucia w związku z tym? W czym jeszcze Bóg stworzył człowieka na swój obraz? Komu Ty szczególnie błogosławisz? Dziękuję za to spotkanie z Wami i zapraszam na następne.